Ale dobra, nie resetuje się to, więc tak naprawdę no nie jest tak źle. O Boże. Ja umieram! Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry ARK Survival Evolved. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku oswoiliśmy sobie Thylacoleo, porobiliśmy sobie jakieś misje, testowałem też Karchę, bo dorosłem sobie Karchę, więc sobie testowaliśmy. Jestem w sumie ciekawy, czy można z jakiejś misji na Genesis zdobyć siodło na Karchę, ale szczerze mówiąc wydaje mi się, że nie. E, w każdym razie mm, no w dzisiejszym odcineczku też sobie jakieś misje porobimy. Niewiele nam brakuje, żeby zrobić bossa, e, ale w sumie e, chciałbym Reaperka znaleźć, oswoić, tylko z jakiegoś powodu nic mi się tutaj nie pojawia, ani sam summonery, ani Reapery na tym, więc chyba będę musiał iść do jaskini i po prostu sprawdzić, albo załadować chociaż jaskinię i dopiero wtedy w terminalu sprawdzić, yy, znaczy w transmiterze, yy, więc yy, no, będziemy musieli iść do jaskini. I ja sobie przygotowałem, słuchajcie, generator, przygotowałem sobie transmitter, przygotowałem sobie teleporter i sobie tam po drugiej stronie mapy postawimy teleporter, no bo kurde, takie latanie to, to, to jest naprawdę uciążliwe. No dobra, jestem przed wejściem. Ja tutaj miałem ee, łóżka postawione, także spoko, wykorzystamy sobie to. E, wybuduję sobie tutaj ten transmitter, ten e, teleporter przede wszystkim, żebyśmy mogli się tutaj teleportować, żebym nie musiał latać, kurde, bo to, to wiecie jak to jest. Szkoda czasu na latanie, jak można się teleportować. A element tutaj mam, bo zbierałem kiedyś, jak były fioletowe zrzuty. Aczkolwiek no w sumie ten element to mi się już kończy pomalutku, szczerze mówiąc. No ale to wiecie co, wystarczy mi, żeby tutaj porobić sobie wszystkie potrzebne rzeczy. Dobra, wiecie co, może ja nie potrzebuję tego transmitera jednak tutaj. E, tą skrzynkę, nie wiem po co ja tutaj katapultę miałem. Co ja chciałem oswajać katapultą, że ja sobie tutaj w skrzynce zostawiłem tę y, katapultę i wszystko? Nie mam bladego pojęcia. Mam przy sobie, no w zasadzie mam wszystko przy sobie, ale najważniejsze mam karchę przy sobie. Nie wziąłem sobie tylko jednej rzeczy. W razie czego jakby Reaperek rzeczywiście był, no to owszem, można go oswoić w kwasie, nie? Ale to trzeba mieć, kurde, wyczucie, trzeba go wyciągnąć z tego kwasu w odpowiednim momencie. Ja myślę, że mógłbym spróbować po prostu go karchą poobijać. Tylko będziemy potrzebowali do tego Światełko. Może tego gościa weźmiemy. Mm, pojemność ładunków mu zwiększymy. Może obszar emisji świetlnej. Ty kurde! A ten czemu się tepnął? Ja myślałem, że to tak się tepuje, jak się używa tego, to się, to się tak tepuje, osobę się tepuje. A tu się chłop tepnął ze mną. No dobra, no wydaje mi się, że nie zginę. Mam zbindowane ten? Nie mam zbindowanego. Czekajcie, musimy sobie zbindować klaskanie. Lub. Żeby zbindować sobie klaskanie, wystarczy kliknąć jakiś przycisk na klawiaturze, najechać i przy-, wcisnąć przycisk na klawiaturze i to będzie działać. Dobra, wyłączmy to i teraz jak klikniemy, to klaszczemy i możemy sobie gekona za-, zapalić. I teraz jestem w sumie ciekawy, czemu mi się żadne dinozaury z tej jaskini nie wyświetlały. Dobra, teraz się jaskinia załadowała, zobaczmy, czy w ogóle tutaj coś będzie pokazywać. Summoner czy przywoływacz, jak to jest? Nie mam, nie wiem, nie wiem, nie mam bladego pojęcia, nic się nie pokazuje. Dobra, jedziemy, do, lecimy do jaskini, zobaczymy, co tutaj kurde jest grane. Czy tu nie ma żadnych stworzeń? No kurde, nie ma żadnych stworzeń. No wygląda na to, że one się dopiero teraz zaczynają respić. No to tak średnio bym powiedział, nie? Ale rozejrzę się tu w sumie za, za kwiatkami, nie? No, jak to się nazywało? Mm, no za tym mutagenem. O, tam chyba jest kwiatek. I one się chyba pojawiły mi w tym samym miejscu, co, co, co ostatnim razem, jak je zbieraliśmy, więc w sumie spoko. Prawdopodobnie uda nam się zebrać trzy. A co za tym idzie... Mm, będziemy mieli wystarczającą ilość na przywołanie mm, bossa gammy, nie? Bo potrzebujemy sześć. No ale dobra, wiecie co? Ja sobie wyrzucę karchę. Reaper Queen, dwudziesty poziom. Czyli są jakieś Reaperki, kurde. Czekajcie, zapalmy światełko. I teraz ja nie jestem pewny, jak to jest z tymi jaskiniami. Czy się tutaj to będzie respić, jak ja tutaj jestem w środku? Czy, czy będę musiał wyjść z jaskini i poczekać? No ale dobra, no słuchajcie, no pochodzę tu, połażę, aż w końcu, kurde, jakiś Reaperek nam się pojawi. Jak się przez jakiś czas nie będzie pojawiać Reaperek, to wyjdę na, naj, najwyżej z jaskini, poczekam chwilę, wejdę znowu, może coś się nowego porespi wtedy, nie? O, jest Reaper Queen sto czterdziesty piąty! Wow! Nice! Tylko kurde, te samonery przeklęte. Ale one mnie wkurzają, te samonery. Ja pierdziu, jak one mnie wkurzają, te samonery. Czekajcie, jak to możemy zrobić teraz? Jak to byśmy mogli zrobić? Tak o, po prostu? Dobra, już więcej nie mogę. Zgaśmy światełko. Ja pierdziu, patrzcie, co tu się dzieje.
Ja pierdziu, przeklęte samonery. Dobra, czekajcie, no ja nie zginę, nie? Karcha mi nie zginie, to, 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 to nie ma wątpliwości co do tego, ale musimy się, kurde, pozbyć tych wszystkich dinków tutaj. Dobra, z pompki go zabiłem. Mamy to. Teraz idziemy do Reaperka. W sumie mogę, mogę teoretycznie mógłbym zapalić lampkę, ale wiecie co, tak go poobijam. Dłużej to będzie trwało, ale tak go poobijam, będzie bezpieczniej. Dobra, stój tam, Reaperek, ja sobie tu gdzieś śpiworek postawię, w razie czego. Au. O, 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 złap mnie. Pięknie. Tylko teraz będziemy mieli jeden H P, nie? I... Okej. Czy jak ja zeskoczę, to ja stracę H P? A nie, bo przecież ja mam tekowy pancerz. Dobra, schowajmy tego gościa. Ehm... Dobra, schowajmy tego gościa. I w sumie nie zabijam tego Reapera. Teleportuję się. Ten Reaperek w sumie może nam się przydać, jak będziemy chcieli jeszcze jednego czy coś. No dobra, szybko poszło w sumie. Zabiłem kilka dinków, od razu mamy siedemdziesiąty piąty poziom, więc git. No dobra, no jeszcze dziesięć minut muszę poczekać. No nie chcę za bardzo robić sobie, no nie chcę robić nic za bardzo w tym czasie, no bo z, nie zwrócę uwagi, urodzę go gdzieś w terenie, coś mi go zabije później tego małego Reaperka, bo on ucieka, więc no. Posiedzę tutaj. Mam przygotowaną klitkę. Mam przy sobie jedzonko, bo teoretycznie właśnie tak powinno się przygotowywać do tego. E, bo tego małego Reaperka jak urodzimy, to on nas zje i wtedy będzie miał jedzonko w ekwipunku. Musimy poczekać po prostu, aż z nas wyjdzie. Brzuszek mi zaczyna rosnąć, chociaż bardziej plecy to mi rosną niż brzuszek. E, <laughs> no ale tak to już jest, no tak to już jest. Dobra, no nic, no czekamy i, i czekamy, no. Czekamy i czekamy, no. Dobra, rodzimy, słuchajcie, rodzimy. Szkoda, że jestem głodny. Ale on i tak nas zabije. Yy, aha, ja umarłem z głodu, a on mnie nie zjadł. I nie z, o, i nie przejąłem sobie gościa. God damn it. No tak. No tak. Z głodu umarłem, kurde. No to się zdarza, no słuchajcie, no to się zdarza. Zjadł ciało, ale w sumie, kurde, nie zjadł, yy, nie wziął tego. No czekajcie, czy ja go w ogóle mogę otworzyć na przykład? Mogę go otworzyć. I zobaczcie, on ma, bo on... A, bo on zjadł moje ciało i miał jedzenie. I można go normalnie otworzyć. Wygląda na to. I w ogóle ładne kolory ma, nie?
To! Jak się zmienił? No dobra, teraz już nie ma takich fajnych kolorów. Dobra, weźmy mu... Wyłącz wędrowanie, o. No dobra, czyli on jak dziesięć procent ma, no to już yy, wtedy nie atakuje, już się wtedy normalnie zachowuje, nie? I zmienia formę w zwykłego Reaperka, tylko małego Reaperka, nie? No dobra, w takim razie wyrzucę tego Reaperka gdzieś tutaj koło niańki, żeby niańka się nim opiekowała, bo oczywiście chcemy mieć przywiązanie. Thylacoleo mi już podrósł, więc mamy Thylacoleo z przywiązaniem. Yy, mamy Karchę z przywiązaniem, gdziekolwiek go zostawiłem. A, tutaj jest. No i będziemy mieli nowego Reaperka. A właśnie, kurde, jedna rzecz, zapomniałem sprawdzić, jakie ma statystyki. czterdzieści punktów w H P, dwadzieścia pięć w atak, naprawdę, nie mogło być na odwrót. czterdzieści w atak, dwadzieścia pięć w H P. Ajajaj. No fatalnie, no. No fatalnie. Szczerze mówiąc, poleciałbym tam znowu do tej jaskini jeszcze raz się zapłodnić, nie? Bo skoro ta Reaper Queen już tam jest, jest zresztą nawet poobijana, to, to, to by był najlepszy sposób, żeby po prostu zrobić sobie kilka Reaperków. No ale dobra, wiecie co, no nie musimy się w to bawić tak naprawdę. Nie potrzebujemy mieć jakiegoś super wybitnego Reapera. No ale tak by można było zrobić teoretycznie. Jakby ktoś chciał więcej Reaperków, no to właśnie nie zabijajcie Reaper Queen, e, tylko zostawcie ją po prostu poobijaną. E, no i będziecie mogli sobie wrócić, zapłodnić się raz jeszcze, nie? No dobra, w takim razie pokaż listę misji. Mamy Choose Your Own Adventure. I tutaj nie mamy w ogóle dinozaurów do wzięcia, nie? Więc możemy sobie spróbować tą misję zrobić. Na Code Red weźmiemy sobie Reapera, bo chyba Reapera się powinno brać, nie wiem, nie jestem pewny. Life Support to jest chyba też dość ciężka misja. Na nią może weźmiemy Thylacoleo. I Star Dolphin. Nie mam bladego pojęcia, co to jest, ale tutaj też nie mamy żadnych dinozaurów. Nie możemy wziąć żadnych dinozaurów, więc spróbujemy sobie zrobić tą misję i ewentualnie spróbujemy sobie zrobić jeszcze tego Star Dolphina.
To the simulation from here.
Zobaczymy, ile to potrwa w ogóle ta misja, nie? Czy ja wziąłem sobie jedzenie w ogóle?
Crawl to take back the ship's biomedical systems?
Mamy trochę jedzenia, dobra.
Watch for a pattern. The most repeated color will probably trace out the In.
Regroup. Ja naprawdę nie mogłem sobie tutaj żadnego dinozaura wziąć? O Boże, ja wiem, co to jest za misja. Ej, ale szczerze, mi się wydaje, że ja tutaj mogę wziąć dinozaura. Tylko wiecie co? Ja nie mam bladego pojęcia, o co w tej misji chodzi. Ona nam tu mówi jakieś kolory, bo ja już kiedyś robiłem tą misję i chyba nawet odcinek jest z tego. Eee, tutaj trzeba aktywować takie płytki czy coś, nie? I... You activated... Ej, właśnie, bo ona mi miała mówić, a ona nic nie mówi, tylko mi się napisy pojawiają. Kurde, ja teraz nie wiem. Zielony floor plate. Tam mieliśmy żółty floor plate. A tam w sumie, kurde, nie wiem dalej, jakie mamy. Ja pierdziu.
That's pink.
A teraz, kurde, nagle zaczęła mówić, no. I to jest różowy. Nie jestem pewny tylko, co, co to były te dwa pierwsze, które zrobiłem. Zostawcie żeż mnie, kurde, ej, ale to jest głupia misja. Ja nie mam bladego pojęcia, co ja tutaj mam wybrać, szczerze mówiąc. I kolory nam z, z płytek zniknęły. Mieliśmy dwie niebieskie, na pewno jedną żółtą, jedną różową i jedną zieloną. Nie mam bladego pojęcia, jakie były te dwie pierwsze. No jeśli miałbym wybrać yy, płytkę, znaczy drzwi, które, których płytek było najwięcej. O kurde, zmęczyłem się. Dobra, to umrę. Dobra, to umrę. To powinienem wybrać niebieskie drzwi, nie? Ja pierdzielę, umrę. No dobra, słuchajcie, wziąłem sobie więcej jedzenia. Mamy troszeczkę naparów leczniczych i mamy troszeczkę energetyków. To się nam przyda do biegania. Zastanawiam się, sok z kaktusa trzydzieści. Czy my byśmy mogli
Got some hexagons you're keen to spend?
zrobić sobie zupkę z kaktusa? Sok z kaktusa. Jest sok z kaktusa. I tani jest ten sok z kaktusa. Dobra, kupmy trochę tego.
Hooray! Thanks, mate.
pięćset kupiłem. No, spróbujmy. O, dziesięć zupek zrobię. Być może mi to pomoże? W sumie spoko by było, jakby mi, kurde, pomogły te zupki z kaktusa. Jakby mnie nie atakowały te stworzenia, to by było git. Aczkolwiek to są hologramy. Więc ja nie jestem pewny, jak hologramy zachowują się w stosunku do zupki z kaktusa, no ale sobie spróbujemy. I w ogóle spróbuję sobie jeszcze dinka wyrzucić. No, karchy niestety nam nie zabrało.
Watch for a pattern. The most repeated colour will probably trace out the way in.
Ej, ale ja tutaj mogę dinka wyrzucić. Dobra, chodź za mną i bij wszystko. A ja se zjem zupkę z kaktusa.
Halo, idziesz? O, i se gryzie. Dobra, ale czemu ja teraz mam kill, kill, kill? A, zobaczcie, ja mam kill jakieś teraz, a nie płytki. Dobra, więc były trzy różowe, dwa niebieskie, cztery zielone i trzy żółte. No to... no to wybieramy zielone drzwi.
Looks like your standard lock and key puzzle.
O. Git.
Find keys, match the right one to its locked door.
Ała. Szkoda, że nie wziąłem sobie... Ała, ała. Siodełka na Thylacoleo, bo tutaj jest ciasno. Więc nie jestem pewny, czy będziemy mogli... Przy... A chociaż kurde, nie jest aż tak ciasno. Karcha sobie świetnie radzi. Tutaj musimy coś zebrać. Żółty miejski. Ale tutaj mamy items collected. No ale będę sobie zapisywał też kolory tych kluczy. Jeden żółty. Mi szkoda, że jakiegoś Shadowmaina sobie nie wziąłem, bo mam. A mógłbym tu na górę wyskoczyć Shadowmainem, nie? Co my tu potrzebujemy? A, tu mamy tek skocznie. Dobra, schowajmy karchę na razie. I różowy. Czyli mamy dwa różowe.
That's pink. Hope you're still following the right colored path.
I muszę... I muszę wybrać e, odpowiedni portal. Dobra, wybieramy różowy, bo mamy dwa klucze różowe. Tylko jak tam wejść mam? Mam pomysł. Ja nie wiem, czy to jest oszustwo, czy nie, ale...
Maybe stepping on those panels will show their true colors.
No dobra, przeskoczyłem Manasem, ale mój Manas tam został. Już tego Manasa niestety nie odzyskam. Kurde, co ty wyrzucasz? Zaraz wyjdę z siebie, przysięgam. Zaraz wyjdę z siebie, przysięgam. Te skocznie nie działają! No co jest, kurde, no ale żeś mnie wywaliła skocznio! I nie dolecę, nie trafię i spadnę na dół. No przecież zaraz, kurde, naprawdę wyjdę z siebie i stanę obok. Halo? Czemu się misja nie udała? Czemu się misja nie udała? Miałem jeszcze dziesięć minut. No dobra, no czas jest całkiem niezły i teraz mamy latacza, więc kurde, no łatwiej nam tu będzie to zbierać.
Careful, he's got sentries guarding access to the next port.
Ale my tu, kurde, musimy zabijać teraz. O mój Boż. O mój Boż. Może Manasem? Dobra. Wygląda na to, że żółte drzwi musimy wybrać. Mam nadzieję, że to do, dobre drzwi są.
Okay, that one's a monster. But it's the last thing standing Between you and biomedical control.
Okej. Bossa musimy zabić. Dobrze, że karchę mam, nie? Ciekawe jak, kurde, bez dinozaura mamy, miałbym to niby zrobić. Dobra, tylko co ja mam zrobić, żeby go zacząć atakować? Są jakieś płytki. Aktywowałem jakąś płytkę, aktywowałem jakieś płytki. Nie mam bladego pojęcia, o co tu chodzi. A, zobaczcie, mamy yellow floor plates remaining i green floor plates remaining. Dobra, zróbmy tak. Agresyw, podążanie i ja sobie wezmę Manasa, bo Manas jest mniejszy. Dwie zielone płytki, kurde. Dobra, jest, mamy to. Tylko mi nie gadajcie, że ja będę musiał znowu na jakieś płytki stawać. O mój Boże. Ale to jest głupie. piętnaście minut mam. No dobra, damy radę chyba. Żółte i różowe. A teraz ciekawy w sumie jestem, co by było, jakbym stanął na złą płytkę. Czy to się mi zresetuje, czy... Zrzuca mnie z dinka. Bo, aha, zestunowało mi dinka, bo aktywowałem... O Boże. Dobra, to nie możemy aktywować złej płytki. W takim razie. A, ale w sumie kurde nie sprawdziłem, czy to się resetuje, czy nie. No ale dobra, już walić to. Szkoda, że mój Karcha tam nic nie robi tak naprawdę. Kurde. Ale dobra, nie zresetowało. Przez przypadek, kurde. Stanąłem na złej... Ała, ała. Przez przypadek stanąłem na złej, bo kurde, no tak to już jest, no. Ale dobra, nie resetuje się to, więc tak naprawdę, no... Nie jest tak źle. O Boże. Ja umieram!
O mój Boże, no nie pozwolą mi, kurde, na spokojnie przejść przez bramę. Dobra, zapomniałem rękawice założyć, okej. I mamy żółtą bramę.
Okay, that one's a monster. But it's the last thing standing between you and biomedical control.
Tak jest, tylko wiecie, jaki jest problem? No ja tutaj wcześniej miałem Karchę i Manasa. A teraz ich nie ma. Ja pierdziu, szkoda. I miałem nadzieję, że będą te dinozaury tutaj. Dobra, Karcha, o ile się nie mylę, on jest odporny na stuny, jak coś zje, nie? Tak jest. Więc jak będziemy zabijać Karchą, to tak naprawdę... Czekajcie, bo chyba się to zresetowało. Albo nie. Więc tak naprawdę jak dopóki jemy coś karchą, tylko kurde, on tak średnio to... Dopóki zjadamy coś karchą, to możemy po tych płytkach chodzić bezpiecznie. No ja nie zwróciłem uwagi, coś mnie strasznie poobijało, no i zginąłem. No ale teraz myślę, że nie będzie problemu, jak karchą to robimy. A, tylko kurde, jak ja mam to sięgnąć? Okej. I to jest za wysoko. Dobra, ale ładnie to uderzyliśmy, super. Karcha O P na tą misję. Kurde, gdybym tak od razu zrobił. Nie zwracałem uwagi, w sensie, no nie wiedziałem, czy się to resetuje, czy nie, czy czas tracę. Wiecie, jak to jest, różnie mogło być. Dobra, mamy jednego gościa. Mamy drugiego gościa. Dobra, jeszcze raz będziemy musieli aktywować. Mamy sporo czasu, także myślę, że zdążymy. Dobra, powinniśmy go teraz zabić. Warunek tylko taki, żeby tych dziadów dosięgnąć. Jeden. No, dawaj! Dobra, mam nadzieję, że nie zginę. Chodź tu, kurde, chodź tu.
Sure showed that one who's boss.
Dobra, mamy to. Misja zrobiona. Szkoda, kurde, że tą karchę i Manasa straciłem mojego. A, i prawdopodobnie teraz tą karchę też stracę.
Then, I reset the ship's infusers to stop pumping out mutagens and switch over to therapeutics.
O nie, karcha się tepła ze mną. No to git. No to git. Tylko nie mogę chodzić. Jestem przeciążony. No całe szczęście mamy tylko pancerz, więc możemy sobie przejść. No dobra, super.
Kurde, nie wiem, to chyba najbardziej upierdliwa misja była na Genesis całym. Chociaż kod czerwony też jest dość upierdliwy. Mam nadzieję, że mi się uda dość szybko go zrobić. Dobra, co my tu dostaliśmy? W sumie śmieci jakieś, nie? Możemy rozdrabniarkę zrobić i sobie pogrindować te wszystkie niepotrzebne rzeczy. Aczkolwiek szczerze mówiąc tutaj z tego i tak i tak nic nie ma. Dobra, wyrzucam to. No dobra. W takim razie no mamy misję zrobioną. Strasznie kurde upierdliwa była, ale udało się na całe szczęście. Eee, w następnym odcineczku... Hmm, no może sobie coś jeszcze oswoimy. Bo są tu jeszcze dinozaury, których nie oswajałem, więc no fajnie by było gdzieś to tam wcisnąć między, między misje, bo to też zawsze ciekawsze dla was będzie, mi się wydaje.
We going exploring?
Więc może sobie coś oswoimy w następnym odcineczku. No i przede wszystkim zrobimy sobie też jakieś misje. Być może zrobimy sobie ten kod czerwony, mamy teraz Reaperka. E, a może zrobimy sobie jakieś inne misje. Zostały nam jeszcze trzy do zrobienia. No i będziemy mogli bossa pokonać. No a póki co to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!